O, no cześć. Słuchajcie, z czym kojarzy wam się Wielka Brytania? Przyznam szczerze, że mi do niedawna kojarzyła się z takim naprawdę bardzo stereotypowym myśleniem typu herbata, królowa, dziwna pogoda, ostatnio doszły jeszcze krampetsy. Ale Wielka Brytania to jeden z tych krajów, który wydał na świat naprawdę bardzo wielu, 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 wielu utalentowanych muzyków i zespołów. Nie sposób oczywiście wymienić wszystkich, więc wspomnę tylko tych najważniejszych. The Beatles, The Rolling Stones, Led Zeppelin, Black Sabbath, Judas Priest, Iron Maiden i Arthur.
I'm gonna die and come back and fuck your grandmother.
Jak się zapewne domyślacie, temat dzisiejszego odcinka będzie związany z Wielką Brytanią, więc zanim zaczniemy, to pamiętajcie, że jeżeli Wam się spodoba ten materiał, to załapkujcie go w górę, jeżeli nie jesteś jeszcze subskrybentem, to zasubskrybuj, zostaw komentarz albo podaj dalej film w świat. No dobra, żebranie mam już za sobą, także o czym dzisiaj? Dzisiaj, moi drodzy, będzie o Britpopie. Ja jestem Halkile, zapraszam. Jak zawsze warto poznać kontekst, warto poznać, czym jest temat, do którego się odnosimy, więc pokrótce, co to jest Britpop? W ogólnym rozrachunku jest to ruch kulturowy, który powstał na początku lat 70. właśnie w Wielkiej Brytanii i obejmował różne dziedziny kultury, takie jak film, sztukę, muzykę, modę, ale również i politykę. Britpop to jednak zdecydowanie muzyka, a przynajmniej tak mi się wydaje, i jest to podgatunek rocka alternatywnego, który wyodrębnił się z niezależnej sceny muzycznej właśnie Wielkiej Brytanii początkiem lat 90. Scena ta czerpała naprawdę dość wielu gatunków, bo i z muzyki popularnej lat 60., z glam rocka oraz punk rocka lat 70., czy indie popu lat 80. Jednak gatunek gatunkowi nierówny. Najważniejsze w tym wszystkim jest brzmienie, które czerpie garściami z gitarowego popu i jest przeważnie bardziej radosne i zachęcające do życia. Natomiast jak wszyscy wiemy, ile zespołów, tyle różnych brzmień. Podobnie zresztą jest z nastrojem. Zespoły takie jak Verve to już troszeczkę mniej żywa i mniej wesoła część Britpopu, w przeciwieństwie do na przykład Oasis. Teksty z założenia są celebracją wszystkiego, co brytyjskie, celebracją czerpania z życia oraz jego pozytywów. Sam Britpop powstał jako odpowiedź na grunge, o którym zresztą już powstał odcinek. Za umowny początek Britpopu można uznać wiosnę 92, kiedy to Blur wydaje singiel Popscene, a Suede The Drowners. Oba szybko zdobyły uznanie jako przedstawiciele nowego, nastawionego na gitary nurtu zespołów będących bardzo brytyjskim brzmieniem. Dowód? Pierwszy eponimiczny album Suede to wtedy najszybciej sprzedający się debiut w historii Wielkiej Brytanii, a to zaowocowało umieszczeniem frontmana zespołu Bretta Andersona na okładce Select Magazine, z powiewającą w tle flagą Zjednoczonego Królestwa okraszonej wymównym nagłówkiem Jankesi do domu. Wydanie ukazało się w kwietniu 93, a w nim także pojawiły się zespoły, które widzicie teraz na ekranie. Oczywiście Blur także nie próżnował. Głównym ośrodkiem muzycznym Londynu był klub Syndrome na Oxford Street, będący blenderem mieszającym różne style muzyczne, jednak dominującym wciąż pozostawał wtedy grunge. Zainspirowani trasą po USA wiosną 92 Blur wydają drugi, zorientowany na estetykę anglocentryczną album pod tytułem Modern Life is Rubbish. Damon Albarn, frontman zespołu, widział potrzebę przywrócenia zainteresowania muzyką z wysp, widząc, że rynek póki co pochłania potężne pokłady tego, co wypuszczają Stany. Album generalnie to bardzo umiarkowany sukces, jednak moim zdaniem jest bardzo przyzwoity. Natomiast pozycję zespołu wywindował już trzeci, Parklife z 94. I trzeba przyznać, że wyczucie czasu mieli naprawdę perfekcyjne, bo stwierdzili, że wydadzą album akurat w tym momencie, w którym Kurt Cobain postanowił spaść z rowerka i połknąć lufę od shotguna. Dzięki temu zbiegowi okoliczności, no, grunge zaczął odchodzić do lamusa, a hegemonem na brytyjskiej scenie muzycznej stał się właśnie Britpop. No, ale czy to jest koniecznie powód do zachwytu? I tak, i nie. Z jednej strony mamy sukces Blur i tak dalej, z drugiej zaś dało to możliwość zaistnienia innemu zespołowi, który stał się swojego rodzaju nemezis Albarna. Mowa tu oczywiście o Oasis. Zespół braci Gallagher to naprawdę bardzo ciekawy przypadek, bo ledwo co wydali debiutancki album, już zdeklasowali Suede i zostali autorami najlepiej sprzedającego się debiutanckiego krążka w historii kraju, który pokrył się siedmiokrotną platyną. No, nie lada wyczyn. Rok 1995 to ważny czas dla Wielkiej Brytanii, przynajmniej ze strony muzycznej. Pulp wydają album Different Class promowany singlem Common People, a ten sprzedaje się w nakładzie aż 1,3 miliona kopii. Co w tym niezwykłego i ważnego? No w tym akurat nic. Świat co prawda w tym czasie widzi w tym panu nowego antychrysta, ludzie żyją wydarzeniami z Bośni oraz tym, że Mike Tyson postanowił wznowić karierę. No ale dla tabloidów liczy się tylko jedno. Wydarzenie na skalę krajową, tym czym żyją prawie wszyscy, coś co w historii kraju zapisało się jako The Battle of Britpop. Cóż takiego kryje się za tym hasłem? Czym jest to wydarzenie? I jakie to ma znaczenie? Odpowiem w krótkim zdaniu. Battle of Britpop jest rozdmuchaną, medialną sraczką koncentrującą uwagę na walce Oasis oraz Blur o dominację na rynku muzycznym, co w skali wszechświata jest tak samo znaczące jak Właśnie, dobre pytanie. Jeżeli macie jakieś ciekawe pomysły, to zostawcie je w komentarzach. Jednak my do potrzeb wszechświata podchodzimy jak szury i foliarze do faktów naukowych. Tak czy inaczej, wszystko zaczyna się od gali 1995 Brit Awards, którą wygrywa oczywiście Blur. Zdobywają wszystkie nagrody i w sumie nie byłoby to nic wielkiego, nie byłoby to nic strasznego, gdyby nie ta wypowiedź.
It's get your Oasis records and your Blur records and your Eternal records and your E17 records and take them into school and say, this is industry, teach me this. This is what I want to know about.
Yeah, very good. This should have been, I think this should have been shared with Oasis.
Yeah, much love and respect to them.
W tym pojedynku nie chodziło o samą muzykę. To było bardzo symboliczne starcie dwóch środowisk. Blur pochodzili z południa kraju i z założenia mieli być lepiej wyedukowani, pochodzić z zamożniejszych rodzin i ogólnie mieć łatwiejszy start w życiu. Z kolei Oasis pochodzili z północy, gdzie żaden z nich nie miał wyższego wykształcenia i przed swoją karierą muzyczną pracowali w większości na budowie, co oczywiście nie uszło uwadze prasie i nazwała ich bohaterami klasy robotniczej. Innymi słowy, spełnia się mokry sen każdego komunisty. Robotnicy versus burżuazja. A to wszystko w jednym z najbardziej kapitalistycznych krajów świata. No, Engels would be proud. Widzicie, zabawne, bo historia lubi się powtarzać. 30 lat wcześniej ludzie nie mogli do końca się zdecydować, czy bardziej lubią The Beatles, The Kinks, czy jednak The Rolling Stones. Aczkolwiek tutaj konkurs nie był aż tak bardzo negatywny, że tak powiem. Pierwsze starcie Blur i Oasis nastąpiło już w sierpniu 95, kiedy to oba zespoły stwierdziły, że wydadzą single promujące ich nadchodzące albumy. Blur zaplanowali premierę swojego czwartego albumu na 11 września 95. Yikes! Natomiast panowie z Oasis stwierdzili, że dobrą datą będzie 2 października 95. Wtedy wydarzyło się coś strasznego, albo ta data jakoś, nie wiem, poprzednia jest taka trochę... Z początku rozłożenie singli miało wyglądać tak. 14 sierpnia Oasis Roll With It, a 21 sierpnia Blur Country House. Damon Albarn obawiał się jednak, że taki rozkład może dać przewagę Oasis, a nie mogli zrezygnować z singla. Postanowił więc przesunąć premierę o tydzień, na 14 sierpnia. Szczerze to nie były najlepsze utwory w arsenałach obydwu zespołów, jednak emocje oraz hype towarzyszący całemu wydarzeniu pozwolił nie zwracać na to kompletnie uwagi. Ten pojedynek oczywiście wygrywa Blur, bo sprzedają o 58 tysięcy kopii singla więcej niż Oasis i zapewniają sobie występ w The Top of the Pops.
co jak się okazało było dość słodko-gorzkim sukcesem. Alex James, basista zespołu, stwierdził, że dobrym pomysłem będzie założyć koszulkę Oasis na ten występ, żeby dać małego psztyczka w nos panom z północy. Natomiast założyciel i gitarzysta zespołu Blur, Graham Coxon, stwierdził, że no to nie jest do końca to, na co liczył, wchodząc w świat muzyki, i widać było, że nie do końca był zadowolony z tego, że w ogóle występują w tym show. No cóż, The Great Escape pojawia się na rynku i całkiem wysoko notuje, ale wciąż gorzej niż Parklife. No i miesiąc później mamy październik i premierę What's the Story Morning Glory, który zmiata konkurencję całkowicie. Drugi studyjny album Oasis, no, obfituje w naprawdę świetne single, poczynając od najpopularniejszych jak Wonderwall, Don't Look Back in Anger. Do tego mamy jeszcze Champagne Supernova czy utwór eponimiczny. No i mimo 26 lat na karku, to wciąż jest kawałek naprawdę dobrej muzyki. Na tyle dobry, że jest to czwarty najlepiej sprzedający się album w historii Wielkiej Brytanii. Odnosi sukces w USA, gdzie Blur wielokrotnie poległ. Można chyba powiedzieć, że Oasis stają się wtedy The Beatles lat 90. i wygłaszają pamiętne przemówienie na 1996 Brit Awards. Tym razem to oni zgarniają wszystkie nagrody. Tak samo jak Blur rok wcześniej.
So many people, and they walk your counting hands and in hands through their shite life.
Jednak co to oznaczało dla samego gatunku? No niestety koniec. Kolejne albumy Oasis wywierały mniejsze wrażenie na publice. Blur wydaje kolejny krążek, który promuje singiel będący, o ironio, wielkim hitem w USA, czyli Song 2. Pod koniec dekady mamy jeszcze jeden znaczący singiel, The Verve Bitter Sweet Symphony. Jednak sam gatunek powoli dogorywa. Ogólnie zainteresowanie rockiem spada, a w siłę rosną grupy pop, takie jak na przykład Spice Girls. Sam Blur rozpada się w 2003. Nie jest to jednak koniec pojedynku między Albarnem a braćmi Gallagher. Ten pierwszy zakłada zespół, który bije Oasis na łeb na szyję. Projekt pozwala mu odnieść sukces w Stanach Zjednoczonych dzięki m.in. nowatorskiemu brzmieniu oraz wielu gościnnym występom. Jeżeli nie wiecie, o jakim zespole mówię, no to taki newsflash. Otóż z Blur wywodzą się Gorillaz. Tak, ci sami Gorillaz, których kojarzycie z takich hitów jak Clint Eastwood oraz Feel Good Inc. Tego utworu nie da się nie kojarzyć. Tak wygląda historia gatunku, ale jeżeli zastanawiacie się, czego posłuchać, no to mam kilka propozycji.
Energiczny i przebojowy, oferujący jednak miejsce na chwilę wytchnienia i zwolnienia tempa. Szczególnie polecam utwory Jubilee oraz Girls and Boys, bo zawierają coś, co miało być chyba solówkami, ale brzmi jak najbardziej dziwne wyobrażenie zaawansowanej technologii przełomu lat 70. czy 80. Innymi słowy, zawiera jakieś dziwne, wysokie i dość irytujące dźwięki, które jednak zdają się tam pasować. Ja nie wiem, o co chodzi. Nie rozumiem, czemu ten album jest tak niedoceniany. Według mnie niczego mu nie brakuje, jest ciekawy kompozycyjnie, a utwór Advert aż bije inspiracją The Kinks. Moimi faworytami na pewno są Chemical World za zaskakujący i nie taki oczywisty twist brzmieniowy z ostatnich 2 minut oraz Blue Jeans, ale tylko dlatego, że początek od razu kojarzy mi się z Angry Chair Alice in Chains. Szczerze, ten album przypomina coś między psychodelicznym rockiem, alt-rockiem w wykonaniu Sinead O'Connor, która postanowiła zjeść trochę grunge'u na kolację. Na pewno jest zaskakująco ciężki, tak muzycznie, jak i klimatycznie, co w ogóle nie wpisuje się w moje postrzeganie Britpopu. Niemniej jednak to działa. Od samego początku jest ciekawie. We Are The Pigs to fascynująca mieszanka dźwiękowa, ale jednak znajoma i zwyczajna. This Hollywood Life, solówka tak dobra, że aż postanowiłem ją dodać do listy swoich ulubionych. Definitely Maybe i Morning Glory to absolutne klasyki. O ile pierwszy album ma w sobie wiele energii, która została spożytkowana na tempo, to moim faworytem pozostaje Supersonic oraz Slide Away. Kompozycje wolniejsze, ale chyba dużo ciekawsze od reszty. Co nie oznacza oczywiście, że album sam w sobie jest słaby. Nie, nie. To wciąż przebojowy, typowy rockowy krążek warty wielu przesłuchań. Jego następca to już taka kostka rosołowa Britpopu, a w niej zawarte to, co w gatunku najlepsze. Ciężko wybrać kawałek, który nie jest singlem, bo to jest istna kopalnia singli. Niemniej jednak moim ulubieńcem pozostaje utwór tytułowy za kreatywne użycie gitar i genialne solo, otwierający album pełen pozytywnej energii Hello oraz Don't Look Back in Anger za cudowny wstęp na pianinie, treściwe solo oraz świetny wokal Noela Gallaghera. Stonowany i dość spokojny, ale zarazem ciekawy. Najbardziej znany utwór z tego albumu oraz w ogóle w dorobku zespołu to Bitter Sweet Symphony. Taki klasyk, że chyba nie ma co się rozgadywać za bardzo na jego temat. Warto też przesłuchać takie kawałki jak Sonnet czy The Rolling People. W sumie całość zajeżdża taką melancholią, ale umówmy się, każdy z nas jej czasem potrzebuje.
Album chyba zapomniany, a szkoda, bo chłopaki naprawdę bawią się tutaj brzmieniem i zaskakują. Slide Away zaczyna się dość niewinnie, a następnie raczy nam dać dość mocnym i surowym brzmieniem po pysku, a gdy wraca do tego spokojnego rytmu i myślimy, że wszystko zaraz się skończy, to na odchodne dostajemy jeszcze mocniejszego plaskacza gitarą. Oprócz tego mamy jego zupełną odwrotność, The Sun, The Sea, czyli coś, co zaczyna się mocno, potem spokój, znowu moc, znowu śpiączka, a na koniec trąbka albo saksofon. Do czego chcieć więcej? Ale to oczywiście nie wszystko, co Britpop ma do zaoferowania, bo wymieniłem tylko to, co sam nadrobiłem i wiem, że jest godne polecenia. Natomiast możemy sobie zrobić taką dość ciekawą rzecz. Będę codziennie wrzucał po 2-3 utwory na Instastory i zrobimy sobie taki Britpopowy tydzień. Być może razem odkryjemy coś naprawdę fajnego. Podobnie jak grunge, Britpop wyłonił się bardzo szybko, żył szybko, żył intensywnie i bardzo szybko umarł. Jednak czy warto wracać do tej muzyki? Tak, jak najbardziej, bo już po prostu takiego brzmienia nikt nie serwuje. W sumie jest to naprawdę bardzo dobry sposób na rozpoczęcie w ogóle swojej przygody z rockiem, bo brzmienie jest lekkie, przyjemne, zaskakujące kompozycyjnie dość często. Jak stoimy w tym punkcie o nazwie Britpop, to możemy iść już w dowolnym kierunku, co komu się będzie bardziej podobało. Jak to jednak w świecie muzyki bywa, zespoły lubią wracać na scenę i nie inaczej było w przypadku kapel britpopowych, a przynajmniej niektórych z nich. W 2009 na scenę wraca Blur i koncertuje do dziś. Znaczy dziś nie koncertuje, bo wiadomo, na świecie nic nie koncertuje. W 2015 wydają swój ósmy studyjny album The Magic Whip. Albarn nawet pogodził się z Noelem Gallagherem, z którym już kilkukrotnie wystąpił na jednej scenie podczas jednej piosenki. Trochę zabawny jest fakt, że Blur wrócił na scenę w momencie, kiedy Oasis spadło ze sceny. W 2009 legenda Britpopu zaliczyła artystyczny zgon, a to wszystko przez konflikty w zespole. Liam i Noel Gallagher do dzisiejszego dnia nie rozmawiają ze sobą i szkoda, że nie ma żadnej szansy na to, że zespół kiedykolwiek wróci na scenę, bo Dig Out Your Soul zapowiadał powrót jednak do formy. No i niestety nie przekonamy się już raczej, czy faktycznie by do niej wrócili. Chłopaki ze Suede wrócili na scenę w 2010 po 7 latach nieobecności. No i muszę przyznać, że muzycznie byli bardzo płodni, bo wydali w tym czasie już 3 albumy. Blood Sports w 2013, Night Thoughts w 2016, a w 2018 Blue Hour. Szczerze nie mogę się doczekać, aż nadrobię te albumy, bo ogólnie Suede brzmi bardzo dobrze. Pulp co prawda reaktywowali się w 2011, ale tylko na 2 lata, więc Po dziś dzień ni widu, ni słychu, a dyskografię zespołu zamyka Wheel of Life z 2001. The Verve to prawdziwi mistrzowie muzycznej rezurekcji, bo trochę tego było. Rozpadli się w 95, tylko po to, żeby w tym samym roku wrócić na scenę. W 99 znowu się rozpadają i w 2007 wracają na scenę tylko po to, żeby w 2008 znowu się definitywnie rozpaść. Od tamtego czasu zespół zapada w twórczą i artystyczną śpiączkę, z której do dnia dzisiejszego się nie budzi. A stało się tak tylko i wyłącznie dlatego, że Richard Ashcroft postanowił użyć reunionu Verve dla ożywienia swojej kariery solowej. No, słabo troszkę. A, jeszcze muszę się wam do czegoś przyznać. Generalnie w sam temat Britpopu zacząłem się bardziej wgryzać, robiąc research do tego odcinka i w sumie nie wyszło mi to na złe, wręcz przeciwnie, poszerzyło to troszeczkę mój horyzont muzyczny. Jeśli jednak chcecie bardziej się zapoznać ze starciem Oasis vs Blur, to zapraszam was do tego materiału, który był naprawdę nieocenioną pomocą w tworzeniu tego filmu. Bez niego prawdopodobnie ten film byłby jeszcze gorszy niż jest. Oczywiście link umieszczę w opisie, tak samo zresztą jak i listę utworów użytych na potrzebę tego odcinka. A co mamy pod odcinkiem? Sekcję komentarzy, do której oczywiście bardzo serdecznie zapraszam. Piszcie, co sądzicie o tym gatunku, czy i jakie macie z nim wspomnienia. Po prostu podzielcie się jakimiś swoimi myślami. Oczywiście, jeżeli materiał Wam się podobał, to załapkujcie go w górę, zostawcie suba, żeby być na bieżąco, także zadzwońcie w dzwoneczek, wtedy na pewno już będziecie na bieżąco. A również zapraszam Was na swoje social media, gdzie dodatkowo staram się produkować i mam nadzieję, że będzie mi to wychodziło coraz lepiej. I oczywiście podajcie film dalej, bo być może ktoś z Waszych znajomych będzie zainteresowany tym i nie wiem, może będzie Wam nawet wdzięczny za to, że mógł obejrzeć coś takiego. Tymczasem ja pójdę sprawdzić, czy będę miał dostęp do jakichś krampetsów. Zrobię sobie jakąś dobrą herbatkę, bo chyba bierze mnie przeziębienie. No a Wam bardzo dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się, cześć.